Bo rozwalają mnie ludzie na tubie, którzy dopiero co wrzuconego filmiku narzekają, że jest słaba jakość, bo jeszcze YouTube nie zdążyło przetworzyć na tam tysiąc osiemdziesiąt p i tak dalej, nie? I co taka słaba jakość?
Mm.
Gdzie jest Full H D? W ogóle, kuźwa, jakby to, jakby, nie wiem, jak byli nowi w internetach, nie?
Witaj w internecie, będę twoim guildmasterem.
No to mnie rozwala.
Twoim przywódnicą.
Ludzie naprawdę nie potrafią, no ludzie, dzieci nie potrafią myśleć niestety. Mm.
Kto mi powie, kogo mam wybrać?
Ja bierę Ra. Hmm. To znowu tą laskę wziął.
Jaką laskę? To inna laska.
No, ale cycata. W sumie innych lasek tu nie ma, więc.
Afrodyta górnik wziął Afrodytę.
W sumie innych tu lasek nie ma, więc.
No właśnie.
No takie małe ale. Zwalamy to trochę Windowsowskie, gdy your match has begun. Ale gra bardzo fajnie i płynnie działa, to mi się podoba. W sumie na każdym złomie to pewno będzie działać w miarę jako tako. Arek, jak ci działa?
Dobrze.
<laughs> Mówiłem! No hello. Wgrywaj ta się szybciej. Czekaj, a te klejnoty wskazują, jak się wgrało? Jak się gra wgrała, tak?
Tak.
Mhm.
O, wszyscy niby. To nie jeszcze.
Wood N P C i te sprawy. Przypomnij sobie, jakie miał umiejętności Ra.
Pomóż strzelić z młota.
Bo ta arena jest tak głupia. <laughs> Taki hardcore.
No.
Taki...
Trochę tak.
Trochę. <laughs> Trochę. Taś, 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 taś. O, się tutaj ktoś chciał rzucić, ale chyba coś mi nie wyszło.
Jest blood.
Okej, to sobie teraz postrzelamy na odległość. W sumie jak można nie strzelać, dobra.
Second blood.
<laughs> Dobra, trochę wolałem głupotę, ale dobra. Ale tylko trochę.
Trzecia blood.
Dobra, jeden polas. Do kraj... W sumie nawet więcej niż jeden już.
Trzech już poszło, ja trzech, czterech.
Co już cztery, już czterech post...
No ja trzech zabiłem ja.
Kurwa, co to... No, ej, co mi zapało? Co w ogóle masakerzy? Może pieczarka, ty tam nie szalej, co?
To jest teraz. <laughs> Thor jest teamback zawsze.
Kogo ty masz?
Thora. Mi zrozumieć podstawę to już robisz taką buberze. Na początku na pewno. Mm. Mam jakiegoś buziaczka od naszego supporta.
Kiedy zmiana gry? Na razie nie planuję. Jezus, co oni mi robią? Pomocy. Nieważne, nieaktualne. Nieaktualne. Erikson, można z nami pograć, jasne, chociaż aktualnie mamy komplet, tak? Ale można zmieniać czasami skład, to tak?
Ech, ja po tej będę spadał raczej.
Dobrze, Awek, nie wydam twojego refa na bzdury. <laughs> Nie, Mechujora nie. Fajna gra, ale...
Awek, twój, twój ref pójdzie na srej taśmę, bo się kończy.
Tak, tak, no. Ej, ale kurde, czekaj, po ile w Lidlu jest ten sraj taśma? Za dwa złote?
No coś takiego.
Osiem, osiem rolek za dwa złote?
Zależy jaka, no.
No, no to pójdzie na sraj taśmy, Awek. Zadowolony? Dla mnie, dla Marcina i dla, <laughs> dla Arka. <laughs> O, jaki słodki kill poszedł. Komuś za... O, pieczarka zabrałem ci.
Chyba kill steal. <laughs>
Cicho tam! Idealnie się wstrzeliłem. No przecież, Boże, mówię, że mnie wydał na bzdury. Że uważasz, że wydanie pieniędzy na sraj taśmę to jest bzdura, to wolę nie wiedzieć, czym się podcierasz. Ała. Pieczarka, żeby co, asysta była moja.
Co?
Asysta była moja do tego killa.
Cieszę się.
Jezus Maria, co tu się dzieje na tej ulicy?
Nie wiem.
Oła, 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 oła.
Z kamienia dostałem.
No ja w sumie nie wiem, co się stało. Dolarami. <laughs> Nie.
Nope.
W co warto zainwestować tym moim gimbal? Swód... A, bar bardzo ładnie z I D. O kurtyna, jak on mnie dorwał. Jakim prawem w ogóle śmiał. A, pudło. Cholera.
Ram.
A! Tak, żaden się bitcoinem nie podciera, <laughs> żaden. Nie da się ukryć, że bitcoinami byłoby ciężko się podcierać.
Ja tam.
Czekaj, my wygrywamy to, czy przegrywamy w sumie? Wygrywamy i to ostro.
No i podniosło mnie.
<laughs> Noż kurde, spudowałem. A! Trafiony. O. Co to się dzieje? Au, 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 au. Co ja zrobiłem? Wcisnąłem F zamiast G. Co robi F? Żaden F.
E, daję ci manę.
Mhm.
Prawdopodobnie.
Mhm. Dobra, wyda wydatkowałem się na jakąś tarczę wypasioną. Nie wiem, co daje, ale wydatkowałem się. O Boże, to wygląda źle. O Boże, to wyglądało źle, ale przeżyłem. Mój ty Boże, jestem dobry. A po prostu dobrą pomoc miałem, może tak. To tak się mogło w sumie bardziej skończyć. O, to było blisko. Ta węza to biedak podciera się ręką. <laughs> O Boże. A, pudło. No idź pan w ciul! Goń się. A takie pytanie, kiedy warto atakować na przykład te potworki, które są na mapie?
No ale tak przy końcu gry już. Znaczy przy końcu, jeśli chcesz dodatkowe umiejętności, umiejętności. No, efekty takie jak lepsza regeneracja many, lepszy atak, lepsza szybkość, no to bierzesz kiedy chcesz.
Jop. Ale możesz mieć tylko jeden efekt z tego, co pamiętam naraz.
Ta, jeden tylko.
To jest ta różnica od innych.
Uuu, to będzie dobry na ult moment. A! Giń, bulwo! Który zginąć nie chciała.
No to ginąć nie chcę umierać. Wejdać mogę dać.
Gdzie miniony przebrzydłe? Mniej widzów niż Doli, no... Co jest z tym hitboxem? Nie wiem. Wiesz co, Awek nie zamierza tym się przejmować specjalnie.
O Boże, Moskit.
Uuu, to było dobre.
No, widziałem to.
Co, co tu się wydarzyło? W T F. Come on. <laughs> Jak mi to się... <laughs> Nie ogarniam, co się właśnie wydarzyło.
Unstoppable.
E, Rosomaka, rozumiem, że mi się to... Znaczy logo jest ładne, okej, tylko ono... Mam intro, więc po co mi jeszcze logo plus intro, rozumiesz? Jakbyś zrobił intro, okej, ale logo to, to nie to samo i bez sensu. Albo jedno, albo drugie.
No, chyba burza w Stargardzie.
Przykra sprawa.
No. Straszne. Jezus Maria, ale dominacja w ogóle.
A, pudło. Nie to. <laughs> Szmaty. Jak to mogło spudłować? Jakim cudem? No chyba to wygramy.
No raczej, stary.
O, to zabiłem. Nawet nie wiem kiedy.
I koniec. dwadzieścia jeden do dwóch.
O! O! Mm. No trochę przegięliśmy tym, tym, tym razem. <laughs> Ale tylko troszeczkę. Ej, fajne to.
Ale robot.
Kurde, przyjemnie się gra. Tak bardzo na luzie, nie?
Mm.
Jak się teraz ma... Tylko szkoda, że nie mówicie dużo, ale okej, przeżyję to jakoś.
Miałem co komentować?
No.
Przepraszam, nie widziałem.
No.
I ja bym mówił, ale jestem chory.
<laughs> Dobrze. O.
Trochę mi się ta runda udała.
No tak zaszalałeś trochę, przykoksiłeś.
Sorry.
W ogóle teraz jest jakiś weekend, nie? Że tam dodatkowe jakieś gemy się zdobywa czy coś.
E, podwójne punkty, punkty faworu i za każdym pierwszy mecz dzisiaj otrzymujesz dziesięć gemsów, czyli takiej normalnej waluty, za którą płacisz pieniędzmi prawdziwymi.
Mhm. I te dziesięć gemów na coś pozwala?
Jeśli zbierzesz dwieście, to odblokujesz każdą postać albo jakąś skórkę do postaci.
Aha. Okej.
Przykra sprawa.
Proponuję petycję o zmianę gry. No nie wiem, zastanawiam się.